Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy film to będzie unboxing kalendarza adwentowego od Lancome. Mam tutaj takie całkiem spore pudełko, aczkolwiek mniejsze od tego od Cult Beauty, które otwierałam jakiś czas temu. Na początku taki mały update zrobię, ponieważ mówiłam Wam, że będą jeszcze dwa kalendarze na moim kanale, ale niestety będzie tylko ten jeden i więcej już nie będzie. Trzecim i ostatnim kalendarzem, który planowałam kupić i który de facto kupiłam, był kalendarz od Armani Beauty. Nie ukrywam, że to na niego tak najbardziej czekałam i na niego liczyłam. Kupiłam go na stronie. Była wtedy też taka oferta, że do zakupów powyżej jakiejś kwoty dodawali gift w postaci takiej kosmetyczki i trzech mini pomadek do ust. Także dodałam to również do koszyka jako właśnie ten darmowy gift i po bodajże trzech tygodniach przyszedł do mnie sam gift, a kalendarz już nie. Spędziłam trochę czasu na infolinii właśnie z Armanim, no i się okazało, że produkt się wyprzedał w momencie, w którym ja akurat kupowałam. System tego jakoś nie, nie przyjął tego do wiadomości i generalnie wysłali mi sam ten gift, a, a kalendarza nie, no i kalendarza już nie ma. Także no jest mi trochę przykro, ponieważ bardzo na niego liczyłam. No na otarcie łez mam oczywiście ten darmowy gift, który bardzo mi się podoba i który pokażę Wam w jakimś filmie niedługo, ale niestety samego kalendarza nie będzie, także mm, smuteczek. Na, <laughs> na pocieszenie mam jednak ten piękny kalendarz on, od Lancome. Wygląda on naprawdę pięknie. Jest to takie klasyczne białe opakowanie. Nic. Przyznam, że sama konstrukcja tego pudełka w środku jest y, wyjątkowa. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Y, mamy piękne otwieranie. Właśnie takie. Czy uda mi się to zrobić, nie wywalając niczego? Nie wiem. Ale kalendarz prezentuje się tak. Wszystkie te pudełka są przytwierdzone do tego kartonu za nim, także y, mimo tego, że trzymam to w ten sposób, nic nie wypada. Mm, także bardzo ciekawy, <laughs> bardzo ciekawy jest ten kalendarz. No i otwórzmy go teraz. Postawiłam go tak z tyłu, żeby było mi wygodnie. No i zaczynamy z pierwszym pudełkiem. Pierwsze okienko to, słuchajcie, perfumy. Perfumy La Vie est Belle. Klasyka, klasyka, jeżeli chodzi o Lancome. dziesięć mililitrów, także naprawdę fajna pojemność, na pewno mi się przyda. Numer dwa to krem. Krem o nazwie Hydra Zen. Krem nawilżający, piętnaście mililitrów, także też bardzo fajna pojemność. Na pewno chętnie go spróbuję. Ja generalnie bardzo już dawno nie używałam żadnej pielęgnacji od Lancome. Chyba ostatnio to używałam, jak byłam małą dziewczynką i podbierałam mamie. Sama nie kojarzę, żebym kupowała ich pielęgnacji, także bardzo chętnie przetestuję. Numer trzy to kolejny krem, słuchajcie, ale mamy początek kremowy. Krem z peptydami przeciwstarzeniowy, także bardzo chętnie. Również piętnaście mililitrów, bardzo fajnie. W ogóle świetne pojemności póki co. Numer cztery to takie, takie zawiniątko.
Bardzo trudno wyjmuje się z tego kalendarza rzeczy. Konstrukcja średnio wygodna. Uuu, i tutaj mamy znowu perfumy. Taką małą próbeczkę. siedem i pół mililitra perfumy Trezor. Bardzo fajny flakonik. Bardzo lubię takie mm, fikuśne flakoniki. I siedem i pół mililitra to też nie jest źle. Tak na marginesie zapaliłam tutaj moją małą choineczkę, bo zapomniałam. Lecimy z piąteczką. To jest taka szufladka. I tu mamy maskarę. O, ale się cieszę. Lancome Hypnose, bardzo znana maskara. Chyba nie miałam okazji jej jeszcze próbować, ale no jest pełna, pełna wielkość, także fantastycznie, naprawdę bardzo się cieszę. Numer sześć również, również w szufladce, ale mniejszej. I mamy, słuchajcie, pierwszy produkt do ust. E, tak, jest to mała <laughs> szmineczka. Już patrzę, co to jest. Jest to matowa szminka, kolor sto dziewięćdziesiąt sześć. I wygląda tak. U, piękna. Piękna taka ceglana czerwień. Nie mam szminek od Lancome, a raczej przed chwilą zakupiłam zestaw świąteczny taki. Myślę, że zrobię osobny filmik o zestawach świątecznych, na które się zdecydowałam, bo tak chyba będzie łatwiej niż je gdzieś tam przemycać w różne filmy. Nieważne. Szmineczka od Lancome, pierwsza, super. Numerek siedem to również szufladka. I tutaj chyba również mamy, ulala, jakie to ładne. Również produkt do ust. Wciskamy na górze i wychodzi dołem. Piękna, piękne opakowanie w ogóle. Wszystkie kolory i tak dalej piszę Wam tutaj na dole, ale jest to French Cashmere. Ale piękność. Cudna. To jest na pewno kolor, który bardzo chętnie nałożę na siebie. Bardzo lubię takie kolory, również czerwień, ale właśnie te takie pomarańczowe czerwienie, ceglane. Mm, bardzo lubię. No i to opakowanie. pięć na pięć. Numer osiem to toner z wodą różaną, pięćdziesiąt mililitrów, także również bardzo duże opakowanie jak na kalendarz adwentowy. Dajcie mi znać, jeżeli próbowaliście tego tonera, bo ja nie. Ja generalnie tonerów za często nie używam, przyznaję się, bez bicia. Także jeżeli używaliście, to koniecznie napiszcie mi, czy to coś zmieniło w Waszej skórze, czy, czy jest to krok, który można pominąć. Numerek dziewięć. I tutaj mamy chyba maskarę, tylko już taką mniejszą, e, tak, Excessive Black. Aha, to jest Hypnose Drama, czy to jest inna, inny rodzaj maskary, natomiast również fajnie. Bardzo się cieszę. Maskar nigdy nie za wiele. W tym roku akurat mam ich bardzo dużo i mam wrażenie, że w przyszłym roku nie będę musiała kupować w ogóle, ponieważ właśnie poszalałam w zestawach takich maskarowych, ale o tym w kolejnym filmiku. I numer dziesięć <laughs> to kolejna maskara, możecie w to uwierzyć. Lancome Idole. To jest chyba ta najbardziej znana.
Może się mylę, ale ja ją w każdym razie kojarzę. Tutaj mamy dwa i pół mililitra, także też fajna, fajna objętość, jak na kalendarz. Numer jedenaście to coś takiego. To jest The Brightening and Revitalizing Toning Lotion. Szczerze mówiąc, nie jestem pewna, jak bardzo to się różni od tego tonika, które przed chwilą mieliśmy. O tym będę musiała poczytać, bo, bo zwyczajnie się nie znam. Nie mam pojęcia. Ale znowu pięćdziesiąt mililitrów, także duże opakowanie. Lecimy z dwunastką. Dwunastka to kredka do oczu w kolorze czarnym, noir, ale Crayon Kohl. No jest czarna. Jest czarna i to ta klasyczna ołówkowa. Fajnie. Chętnie spróbuję. Nie mam za wielu produktów od Lancome, tak naprawdę prawie że nic. Także to był też powód, dla którego zdecydowałam się właśnie na ten kalendarz, żeby troszeczkę tą markę poznać. Szczęśliwa trzynastka przyniosła nam mleczko do demakijażu z miodem oraz z olejem z migdałów. Również produkt, którego nie próbowałam, ale który no, przyda się chyba w każdej kosmetyczce, także bardzo chętnie spróbuję czegoś takiego. Znowu pięćdziesiąt mililitrów. Jak oni to robią? Jak im się to opłaca? Numer czternaście to serum Advanced Genifique i to ma być koncentrat aktywujący naszą młodość. Bardzo fajnie. Podoba mi się ta nazwa. Bardzo ciekawa jestem, co to jest, jak to pachnie w ogóle. Czy to czymś pachnie w ogóle? Nie czuję żadnego zapachu, nie wiem, czy tak ma być. Niemniej jednak, bardzo chętnie się odmłodzę. Numerek piętnaście to krem pod oczy w takim uroczym opakowaniu, to jest pięć mililitrów. No i opakowanie tego typu, że odbija się bardzo w kamerze. Ale chętnie spróbuję. Krem pod oczy, nigdy za wiele. Szesnastka to słuchajcie, kolejny toner. Zaczynam się już troszeczkę obawiać, czy ja ogarnę, co jest do czego. Tym razem jest to toner nawilżający, taki dla suchej skóry, także no coś dla mnie, jakby nie patrzeć. Bardzo chętnie go spróbuję, ale nie bardzo wiem właśnie, czym to się różni od siebie to wszystko. Mamy jeden, drugi, trzy toniki już. Czy Lancome słynie z toników? Na to wygląda. Siedemnastka to kolejny kremik i jest to kremik pod oczy. Znowu. Ten z serii znowu Genifique, pięć mililitrów. Wydaje mi się, że jak na krem pod oczy jest to fajna objętość. Numer osiemnaście w takiej fajnej szufladce tutaj na spodzie.
Jest to paletka cieni. Nie ukrywam, że wiedziałam, że będzie tutaj paletka cieni. No trochę muszę, słuchajcie, sprawdzać, zanim kupię jakiś kalendarz, no bo to nie są tanie rzeczy. Paletka numer zero jeden French Nude. Z cieniami Lancome również nie mam doświadczenia, także to będzie moja pierwsza styczność. No i zobaczmy, jak wyglądają w środku. Ok, czyli mamy dwie pacynki, które pozwolicie może, że wyjmę, czy wypadną? Wypadną. Paletka jak najbardziej nudziakowa, zgadza się z opisem. Taka typowa dzienna, chętnie jej wypróbuję. Słyszałam od mojej koleżanki internetowej, że cienie Lancome są bardzo niedocenione i generalnie trzeba ich próbować, także próbuję. Mówiłam Wam przy okazji otwierania kalendarza od Cult Beauty, że będzie osobny filmik właśnie z próbą produktów do makijażu, które były w tym kalendarzu i to jak najbardziej jest u mnie w planerze. Tak samo zrobię, myślę, z tymi produktami. Mam tutaj na razie cienie, mam maskarę, mam kredkę, no i szminki, także już wychodzi z tego fajny makijaż. Natomiast wracamy teraz do kalendarza. Numer dziewiętnaście jest to balsam do ciała, taki perfumowany z serii La Vie est Belle. Ja szczególnie takich perfumowanych balsamów nie używam, natomiast jak dostaję gdzieś tam do zakupów czy do zamówienia, no to zużywam. <laughs> Zazwyczaj gdzieś na noc je nakładam, ale poza tym preferuję balsamy bezzapachowe, tak żebym mogła po prostu użyć jakie tam chcę perfumy danego dnia, ale chętnie spróbuję. Znowu pięćdziesiąt mililitrów. Wow. Numer dwadzieścia nie chciał wyjść z pudełka, siłowałam się z nim naprawdę strasznie, ale mamy tutaj krem. Krem z ekstraktem z róży. Znowu takie lustrzane opakowanie, które odbija się bardzo ciężko je pokazać. I tutaj mamy już piętnaście mililitrów, takie fajne, ciężkie opakowanie. Powącham, a co mi tam? No, pachnie tak różanie, bardzo ładnie. Chętnie spróbuję. Zostały nam ostatnie cztery numerki. dwadzieścia jeden to jest żel pod prysznic perfumowany z tej serii Idol. Zdanie odnośnie takich właśnie perfumowanych żelów pod prysznic są podobne jak co do perfumowanych balsamów. Preferuję raczej produkty bezzapachowe albo takie, wiecie, klasyczne żele pod prysznic, fajnie pachniące owockami czy coś takiego. Natomiast perfumy wolę wybierać sama, tak klasycznie, ale znowu pojemność pięćdziesiąt mililitrów to są pojemności, które chętnie biorę ze sobą w podróż, także na pewno przyda się. dwadzieścia dwa to takie zawiniątko. Tutaj mamy, słuchajcie, przeurocze opakowanie perfum. No zobaczcie na tą małą buteleczkę. Czy to ona nie jest cudowna?
Tutaj mamy tylko pięć mililitrów, no i po zapachu poznaję, że jest to Idol. Chyba perfumy, które najbardziej mi się podobały od Lancome. Także bardzo fajnie. Ciekawi mnie tylko ta zmiana objętości. Jest to bowiem już trzecia próbka, natomiast najmniejsza z tych wszystkich. Ale i tak fajnie, bardzo się cieszę. Lecimy do numeru dwadzieścia trzy. Numer dwadzieścia trzy to kolejna szmineczka, również chyba wersja mini, nie? Nie wydaje Wam się? Taka nieduża. I jest to kolor jaki? dwa siedem cztery. Wygląda tak. Również z gatunku czerwonych. Ciekawe, bo wydawało mi się, że jakiś tutaj a, jakiś nudziak miał być, ale może mi się pomyliło z innym kalendarzem. W dwudziestym czwartym okienku mamy, słuchajcie, chyba pełne opakowanie tego koncentratu e, Genifique, e, który jest tą aktywującą młodość esencją. E, to mnie zastanawia o tyle, bo tu mamy dwadzieścia mililitrów, może najpierw to pokażę. Natomiast mieliśmy wcześniej mniejsze opakowanie tego, takie dziesięciomililitrowe i to wydaje mi się, że to jest to samo. To nie jest to samo? Czyli jakby dostaliśmy trzydzieści mililitrów tego samego produktu w dwóch okienkach. Zaraz doczytam na opakowaniu. Pudełko kupujemy jeszcze w takim tutaj rękawie. Natomiast no zdjęłam, <laughs> zdjęłam, ponieważ tutaj wszystko jest napisane. Ale jestem ciekawa właśnie, czy to jest ten sam produkt. I tak słuchajcie, pod nazwą Advanced Genifique mamy tutaj dwie pojemności, dwadzieścia i dziesięć mililitrów, także zgadza się, to jest ten sam produkt. To jest taki troszeczkę, wiecie, rozczarowujące, ponieważ no rozumiem, że dali tą dużą opakowanie jako ten ostatni dzień i fajnie, ale myślę, że to mogli zmienić na coś innego. Nawet jeżeli jest to jakiś bardzo kultowy produkt, super drogi i nie wiadomo co robiący, to wydaje mi się, że dawanie tego samego produktu w dwóch okienkach jest trochę dziwne po prostu. Ale podsumowując, słuchajcie, wydaje mi się, że jest naprawdę fajnie. Mamy paletę cieni, to jest dla mnie ważne, <laughs> więc cieszę się, że to jest. Mamy również trzy szminki, jedną taką dużą, dwie mniejsze. Nie wiem jeszcze, czy są to mini, czy nie, napiszę tutaj gdzieś to na dole. Mamy trzy maskary, jedną dużą i dwie mini, także nie przeszkadza mi to zupełnie. Mamy kredkę do oczu czarną, mamy trzy próbki perfum, jedną taką większą dziesięciomililitrową, no i dwie mniejsze po siedem i pół i pięć mililitra. To też jest, uważam, jak na kalendarz bardzo przyzwoita opcja. Mamy także trzy toniki. Dla osoby, która nie używa tonika, jest to dużo, <laughs> ale może dzięki temu zacznę używać, także okej, czemu nie? Mamy też mleczko do demakijażu, z tego się cieszę akurat, bo to mi się zawsze przyda gdzieś, zwłaszcza tutaj w studio, żeby coś podczyścić.
Także jak najbardziej się cieszę. Mamy żel pod prysznic oraz balsam do ciała. Co prawda z innych serii, więc razem to ciężko będzie używać, ale w sumie generalnie fajnie, że po jednej takiej rzeczy dali i to w dużej pojemności. Mamy dwa kremy pod oczy, to ja zawsze jestem chętna przyjąć, bo tego zużywam dosyć dużo i ciągle szukam tego jednego, jedynego, idealnego, także chętnie spróbuję te. Poza tym mamy jeszcze trzy kremy do twarzy, jeden taki nawilżający, drugi antystarzeniowy, no i ten taki bardziej żelowy, także trzy pojemności kremów do twarzy też bardzo mi się podobają. Także tak naprawdę jedyna rzecz, której nie rozumiem, <laughs> to są tutaj te, te sera do twarzy. W sensie wystarczyłby mi na przykład ten malutki jako próbka, żeby zobaczyć sobie, jak ten produkt wygląda, jak się u mnie sprawdza, a tutaj dać coś innego, albo odwrotnie, dać tutaj tą dużą wersję, no bo fajnie mieć zawsze dużą wersję produktu, a zamiast tej próbki dać coś innego. Nie wiem, dajcie mi znać, co wy myślicie. Ja generalnie jestem zadowolona, na pewno daje mi to takie wyobrażenie, co ta marka oferuje, co mogę u niej znaleźć. Widzę, że jest tutaj tak dużo pielęgnacji, ta kolorówka, tak wiecie, na boku. Są też perfumy, także dostałam z każdej kategorii coś i teraz tylko próbować, prawda? Także ja jestem bardzo zadowolona, dajcie mi znać, co wy myślicie o tym kalendarzu. No i przepraszam, że nie będzie tego Armani, ale, ale nie ma. Też żałuję, wierzcie mi, naprawdę bardzo żałuję. No trudno, może w przyszłym roku się uda. Dziękuję Wam pięknie za uwagę dzisiaj. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Życzę Wam przemiłej reszty dnia. Pa, pa!